Hej, z tej strony znowu ja, czyli Konsar i w dzisiejszym odcinku znowu gramy w G T A pięć, Polak w U S A. W dzisiejszym odcinku dwudziesty szósty odcineczek, właśnie wróciliśmy z akcji. Widzieliśmy, mało jakieś spanko zrobiliśmy sobie, teraz właśnie Maciuś czyści swoje autko, no ma jakiś tuning, to trzeba ładnie je wypolerować. No nie ma co, nie, nieco, no trzeba je wyczyścić, nie ma, nie ma to tamto, przecież no trzeba szanować teraz, nie? Tylko cieka-, właśnie mamy też fajną teraz rejestrację i no, czekam aż Luka znowu mu zniszczy, a tutaj Diego dalej się męczy, coś tam ogarnie, nie wiem, co on dokładnie robi. Co ty robisz? Diego? Ej! Co ty tu, żeś, co ty tu grzebiesz?
Ustawiam fotele.
Aha, a to znowu coś ci się zrobi? One się znowu nie kleją, tak? Znowu ci się nie trzymają?
Ale kleją! Chopie!
No chyba jednak, no chyba jednak nie, skoro je drugi raz już w tym tygodniu naprawiasz.
Kle, kleisz, kleisz się do siedzeń. Znaczy wiesz, ja tam na swoim mam biały krem, to się klei, nie?
Aha, no, aha, no tak, taki lakier, no lakierowany, o!
Nie, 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 ten mój, ten mój, wiesz, własnoręczny.
Aha, spoko, spoko. Ten, no.
Siemano.
Siemano, siemano. Siemano, okej, i co tam z tą furką? Była bezpieczna w garażu? Nic, nie, nic z nią nie jest?
Nic, nie było żadnej ryski, więc jest git. Mamy umówione ten, lakierowanie jakieś tam do niego.
O.
Więc od razu się też pozbędziemy tej rdzy.
A w-, o kurde. William.
O.
Siemano. Ja pier...
William!
Nie, tego nie... Nie. <laughs> Wow.
Nie, nie, napra- nie naprawiam ci dzisiaj, nie? Mm, no o.
No weź, bo to trakcji nie ma. Weź mi wyjmij opony, chłopie.
Siema. Co sam chcę wymieniać?
Zobacz. Chłopie, zobacz ten przedni.
Co ty żeś zrobił? Ała!
Ale nie jest chyba źle.
Ała, ała! Co? Widzisz co?
To Maciek, to...
Patrz co on zrobił! Patrz co on zrobił!
Maciek, ta
Dzień dobry, lepszy mechanik w
Nie, tego nie chcę.
rysa?
Ja tego...
mieście, jakieś usługi?
Chodź, Lukas, musimy coś ogarnąć. Musimy coś ogarnąć. Wy się tutaj po...
Ja to pomaluję.
tak, popatrzcie sobie nad
Maciek.
Dzień dobry,
Spokojnie.
autem. Idź do biura.
najlepszy mechanik w mieście.
Idź do biura.
Maciek, ta rysa kosztuje więcej od
E, dasz radę
Idź.
twojego, to twojej
wymienić mi opony?
Idź, proszę cię do biura, zaraz porozmawiamy, tak?
B M. Dobra, dobra, spokojnie.
Nie tego, tego u góry.
A,
Nie wiem, opony.
A, no widzisz.
Bo chłopie to nie hamuje już.
no.
Z tym Lukasem. Ty jeździ bardziej ostrożnie, ty nie zasługujesz na to Audi, naprawdę. Ty do światem jeździć. Maluchem. Co ty robisz?
Siema.
O kurde!
<laughs> Helikopter, helikopter, tak?
Ty! <laughs> No, e, tak.
<laughs> Ulala.
Kwestia wygląda tak.
A.
<laughs> Tu jest dwadzieścia ka, które zarobiliśmy wczoraj.
<laughs>
Ja zarobiłem, bo ciebie oczywiście nie było.
No. <laughs> A masz B M, ciesz się.
Ale to, że mi odebrałeś, to dam ci coś, żeby nie było. Masz tu pięć ka, piętnaście idzie dla mnie.
No, siema.
Ale wiesz co? Ja jeszcze i tak jestem wam winny, nie?
Spoko. No, co tam?
dwadzieścia pięć ka.
No.
Więc bi-, wiesz co, wie, wie, bierz to wszystko. Bierz to wszystko. Masz.
Spoko.
I długu mam teraz mniej. Widzicie, właśnie wi-, widzowie, widzicie, schodzi mi właśnie piętnaście ka, więc mam tylko dziesięć ka. Mam tylko dziesięć ka długu, więc no nie jest to tak dużo. Więc no, tylko jeszcze dziesięć tysięcy jestem wam około winny, nie? Chyba jakoś tak.
No tak, coś takiego. No ale wiesz, nie, jakby to, to u nas, więc jakby masz to sobie chcesz.
Ta, to na spokojnie, no wiesz, ja tam z czasem będę spra-, spłacać, nie? Tak jeszcze pieniądze na, pieniądze na jedzenie mam, więc tyle dobrego, wiesz?
Nie no. <laughs> No to git.
Przeżyć przeżyję, nie? Tutaj właśnie będę sobie musiał coś dokupić, bo lodówka nam się robi pusta.
Co, wymieniasz mu opony?
Aha, ten faktycznie to wymienia mu. To co, to jedziemy na tą, tą wymianę?
<laughs> No.
Tej, tej lakieru, tak?
No w sumie, w sensie no można, no.
Ty mówisz, że coś tam...
Bo to, a to, bo to jest rdza? Co, co to jest w końcu? Bo
Jaki lakier?
To jest po prostu brudne, błoto najprawdopodobniej.
ja nie wiem. Aha.
Diego, jedziesz z nami?
Jaki lakier? A o co chodzi?
No idziemy lakierować to autko, nie wiem, czy, bo my jej... Nie weź mu pomóż po prostu
Mam już
A
napraw to.
bardzo ładne kolory.
mogą moje zakierować?
Jak chcesz?
Wiesz co, mamy umówione mamy na jedno auto, ale myślę, że...
Ale to ja dopłacę, to ja dopłacę.
Ale się wkręcisz, wkręcisz się.
To weź jedź, to chodź ze mną, to chodź ze mną, wtedy pojedziemy moim B M W. A, a nie, w sumie jedź swoim, no właśnie.
Nie, moim, moim.
Nie, no właśnie, właśnie, jestem debilem. Oh, zapomniałem, że on też lakieruje przecież.
To dawajcie za mną.
Ta, spoko, spoko. No i zajedźmy sobie tam na spokojnie. O, coś tu se śpi? Nie wiem. Siemano.
Cześć.
Jestem. A zaparkuję sobie tu, bo mogę.
Źle zajechałem, czekaj
<laughs>
Wyżej.
chwilę.
Gdzie, gdzie oni są? Gdzie jest jakaś reszta? W ogóle...
Na lakiernię wiesz.
Co to za menel? Widać, widać, ej, ja się chyba boję tutaj jakiekolwiek auto oddawać, bo to jakiś menel spał przed tym.
Dobry, w czym pomóc?
E, tutaj kolega umówiony na lakiernię. O co, co za tra... Dobra. E, no, tutaj kolega. O, proszę nim gadać.
Dzień dobry.
Lukas
Tutaj
Dzień dobry.
pan.
kolega, tutaj Lukas. Nie wiem, to do szefa, do biura coś, nie wiem.
Dobry.
Gdzie szef? Jakiś szef?
Tragedia się stało! Mój traktor
Proszę pana!
Nie
rozwalony
Proszę pana,
wszyscy
cały!
Proszę nam nie
naraz.
kolejka jest, tak?
przeszkadzać.
To na górę do biura.
Silnik od Esioka mu ukradli, jejku, biedny.
Dobra.
Góra.
Jak umówieni, to do biura. A pan co by chciał?
Pana tragedia się stała, cały traktor rozwalony.
A co muszę zapalić?
Rozbuch.
No, nie wiem, no zapal sobie trochę można.
Czy gdzie jest szef?
No kury, idź, idź. To, to, to są, są jakieś robot, robotnice, że tak powiem.
Idź.
Pachołki.
<laughs> Roboje!
Robonie.
Nie pukamy, wbijamy z buta, nie?
Z buta wjeżdżam.
Z buta z buta wjeżdżam.
<laughs> Dzień
Co panowie robią?
Dzień dobry.
dobry. My umówieni na lakierowanie auta.
Oj.
Zaraz się naprawi, dziesięć minut.
No, umówieni, dobra, ale co to ma być, że kopiecie drzwi?
Tego tamtego pięknego zielonego, nie wiem, co to jest.
Co to ma być?
Ja nic nie wiem. Ja nic nie wiem.
Nic to ma nie być.
Proszę pana,
Lakierowanie,
Ja mam A
proszę pana,
proszę pana.
D H D, proszę pana. Proszę pana, to jest choroba,
Lakierowanie, do rzeczy,
klient ma zawsze
ja mam A D H
lakierowanie.
rację, więc proszę nam tutaj robić, tak?
D. Ja mam A D H D, proszę pana.
Lakierowanie.
To tak
<laughs> Hej, witam w
Co do kolegi mówi?
nieładnie.
klubie.
To tak nieładnie się wyśmiewać, wie pan.
A panowie, co się to...
<laughs> Panowie podsłuchują. <laughs> Już uspokój się, uspokój się.
Które to auto?
No to nie wiem, jak to się nazywa. Nie wiem, te zielone tam, takie brudne, widzi pan?
To zielone.
Takie o. Mamy wieśniaki, wie pan.
Chodź pan.
To my takie auta mamy.
Sam jesteś wieśniak.
<laughs>
<laughs> Dobrze się...
Co cię skuliłeś znów Woody'ego?
Co z kuli?
Ej, on, on, ej, on chyba coś jest z nim...
Gdzie nie łazi?
Znowu?
Już se rąk nie mogę trzymać za plecami, nie?
<laughs> Coś jest z nim, znowu z nim nie tak.
Nie ma.
Naprawił pan widzę.
Ten tutaj zielony.
To?
To piękne, tak.
Tak.
Dobrze.
A jaki to kolor możesz mi zdradzić, Lukasie?
Gotowy do wyjazdu.
Zobaczy.
Ejku, boję się.
<laughs>
Na jaki kolor?
No to...
Yy, tam było mówione.
Czerwony.
Ja nie chcę słyszeć, ja chcę mieć niespodziankę.
Nie, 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 nie.
Co tu się chyba komuś jakiś olej rozlał.
Ale nikt pan tu nie robi laczka, przepraszam bardzo.
Chodź Maciek, chodź.
<laughs> Czym? Co on pali?
Maciek, chodź, mam sprawę.
Wjechać na lakiernię?
<laughs> Co? Jakiego on laczka tu niby pali, skoro
Tak, jedź na lakiernię.
O, mam
<laughs> to opon nawet
Słucham?
sprawę.
Na lakiernię wjechać?
nie ma? No mów, mów, mów.
Okej, on tam ile będzie to jeszcze załatwiać, bo ja nie mogę, nie? No, idzie.
Nie wiem, no.
Idzie księżniczka.
No. Ja już ogarniałem pracę, więc wiesz, jak coś to ci
Mhm. No. Co?
Spoko, spoko.
Co?
No to o, on, wiesz, on ma takie, kurna,
powiem, jak będzie miejsce.
Um,
wymagania te królewskie.
No szybciej, dziewczynko!
No dziewczynko!
um, chłopaki, jak coś, jak coś, to ja muszę lecieć. Z Johnem jest słabo.
Co? Wsiadaj! Diego wypieprzaj. Diego wypieprzaj. Sorry. Wysiadaj, no musimy jechać do szpitala, no! Diego, proszę cię.
No czekaj, to już.
Sorry, Diego, zaraz cię podjadę, poczekaj, o co chodzi?
Dzięki, Maciek. Dzięki, dzięki, dzięki.
Sorry, Diego, zaraz wrócę.
No, stan, stan mu się pogarsza i lekarze e, mówi, że trzeba przyjechać prędko.
Ja pier... co się dzieje? No nie, no tylko, tylko, tylko nie John. Co teraz z nim? Czekaj, u góry może być?
No, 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 to już tu jeszcze idę.
Ja pier... Okej, ja nie wiem, ja tu nie będę przeszkadzać, to rodzinne sprawy, ale...
Dobra, nie no, spoko.
Kontaktuj, jak coś będzie lepiej, nie? Pisz na grupie.
Spoko, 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 spoko. Dobra, dzięki.
Spoko, spoko. Na spokojnie.
Czekaj, bo ja pasy zapiąłem. Dobra, dzięki, siema.
No, nara, nara. Trzymam kciuki. No, jak słyszeliście, stan Johna się pogarsza. To nie jest dobry znak, ale... Trzymajmy kciuki, że nic mu nie będzie i że no, wyjdzie z tego cały. Teraz tylko idźmy jeszcze pod jego, podjedźmy. Czekaj, no, czemu właśnie jakiś znak odleciał?
Tutaj! Tutaj!
No, dawaj, wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj.
Tutaj! O, dzień dobry.
Dużo się nie dowiedziałam, bo dosłownie to był kawałeczek do przejechania.
Taksi?
A dawaj do tego, do Bazity. Jeszcze mamy dużo...
Czemu tu ludzie w ogóle ten leżą na ulicy?
Jakieś menele, ja nie wiem, co to za dzielnica, nie wiem, hej, temu warsztatu nie ufam, ale nie będzie.
A może pobici?
<laughs> Może. No ale kwestia wygląda tak, że nie wiem, co w sumie to się stało, bo dużo Lukas nie zdążył mi powiedzieć, ale no po prostu stan się pogorsza tego Johna. Więc nie za dobrze, nie za dobrze. Trzymamy kciuki, żeby było dobrze, nie? Tylko, żeby się polepszyło mu. A ja mam parę planów, co możemy porobić, ale to bardziej później. Ja teraz nie wiem, trzeba pomyśleć, co możemy porobić, nie wiem. Czekając, bo no pewnie Lukas nie wyjdzie, bo musisz przecież z braciszkiem zostać. A ja się sobie trochę nie dziwię. O, przecież hakermeister jest, można coś z hakerem pomyśleć, jak myślisz?
Hmm, ja już ogarnąłem.
Cho chociaż chłopie to jest taki stypiarz trochę, że wiesz. To nie wiem.
O, dobrze to byłoby.
Ty, a mu się Rysiła przypalił tym razem. Patrz.
Posa. Ja, y,
Siema, siema.
Siema, co, co tam u ciebie? Co, co, co z ryżem się stało?
Nic zmieniłem.
Aha.
Fryzurę.
kurde, spalił mu się, widzisz?
<laughs> No to, to dużo na słońcu i tyle. Yy, Okej. Jakieś plany, jakieś plany chłopaki macie? Bo ja tak w sumie nie wiem, co możemy porobić. Bo wieczorem... Co myślicie o wieczorem o pografitowaniu trochę tego, tego, tego warsztatu?
Wiem.
Jakiego warsztatu?
Tam, gdzie ostawiliśmy auto. Znaczy, no byliśmy bardziej dla nich niemili niż oni dla nas, ale po prostu stwierdziłem, że...
A ty nie wiesz, Wałt. To wiem, jak na razie.
Bo wieczorem też mamy odbiór auta, nie?
Pojedźmy popływać.
Mamy jakiś siedemnasty odbiór auta, o siedemnastej, osiemnastej, tak mówią.
Po, ej.
No.
Pojedźmy na te jetski.
O, ej, to nie jest głupi pomysł. Można na jetski pojechać?
One są fajne takie, nie?
No, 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 wiem, o co ci chodzi, wiem co to.
Albo na wesołe miasteczko możemy też.
Nie, on pojechał na jetski, a wesołe miasteczko może wszyscy wtedy. No to można na jetski pojechać, nie? Tylko no. I potem mamy odbiór jeszcze auta, ale wieczorem możemy graffiti jeszcze walnąć na tym, tym, na tym warsztacie ich. To w sumie co, ja się, to, to, to kąpielówki tylko z domu będę musiał ogarnąć i tak dalej, jakiś strój.
No to chodźcie. Ja też się jakoś przebiorę coś tam tego.
A ty, a ty gdzie ty mieszkasz?
Ja?
Nie ja.
No bo tam bardziej Vinewood strony.
Aha, nie, nie. W sumie nigdy u ciebie nie byłem.
Bogaty.
To zaraz się okaże ten... Ej, czy ty jakiejś willi może jeszcze mi powiesz, że mieszkasz?
Nie, taki domek osiedlowy.
Mhm, mhm, domek, tak, z basenem czterdzieści metrów na czterdzieści metrów. Dobrze, spotykamy się wtedy na tej plaży, nie? Gdzieś tam jakaś pinezkę wyślijcie na grupie czy coś. Kto pierwszy, ten po prostu wysyła. No Maciuś nasz, nasz już jest gotowy, więc jedzie sobie powoli do Diego. To już trochę dłużej będzie się ogarniać, bo musi znaleźć wszystko. A mieliśmy już gotowy strój. Przygotowany, bo mieliśmy już gdzieś jechać, ale niestety to nie wypaliło przez to, co się stało. Może kiedyś zobaczycie, o co mi chodzi dokładniej. A teraz po prostu już pójdźmy do Diego. No i poczekajmy, aż będzie gotowy. Potem na jetski. I zobaczymy, co dalej. Długo jeszcze Diego, no o, w końcu jesteś. Co, co tam wcinasz?
Ty, co moją łychę?
No dobra, jest okej, no czekaj. Czekaj, tylko wstawię szklankę do...
Japuszko.
Wstawię szklankę do...
Ja wiem, japuszko.
Zlewu. No to smacznego. Ja sobie łyczka wziąłem. Dobre to masz, ty skąd ty to bierzesz? A w sumie weź mi też kup.
Jack Daniels.
Dobry jest Jack Daniels, weź zakluczyć. No.
Nie kupię ci.
<laughs> Jak oceniasz mój outfit?
Aktualnie mam pięć złotych na koncie.
<laughs> Tak, tak.
Jakbym był w Polsce.
Widzę, że już podłapujecie te moje żarty.
Ja.
<laughs> Jeszcze gdyby były śmieszne. <laughs> Okej, czyli hakiermajstrowi pisałeś, gdzie mam, ma być, nie?
No.
No to pięknie. Muszę przestać do niego hakermeister mówić, tylko po prostu William po imieniu. Bo po nazwisku to po pysku.
Albo ryżogłowy.
Co?
Albo ryżogłowy.
A, bo ryże głowy. W ogóle widziałeś coś, jakąś zmianę?
A jak on ma na nazwisko?
Nie mam pojęcia. Ja już takie rzeczy nam raczej nie powie. Bo to jest taki gangster największy, że... Ojejku!
O, jeszcze było w tej, w cywili.
No trzy... <laughs> No, za, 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 za trzy.
Jak to masz to?
Za trzy, za trzy by było.
Strike.
No. No, ale nie widziałeś, nie widzisz zmiany w tym aucie, no przecież tuning, bo ogólnie Lukas je rozbił, tak dość potężnie. Zdjęcie chyba wysłał na grupę nawet. I mnie lekko zmienił, tam dodał jakieś turbo, coś tam podkręcił, jest pięknie.
No ale fajne auto za nami jedzie.
Tak? O, jakie ładne. Taki jakiś klasyczek. Okej, no to... Nie wiem, zaraz będziemy, nie wiem, się zdrzemni czy coś.
Wiesz, o której strony?
No chyba wiem, to jest tam obok tego molo, nie? Tam, gdzie byliśmy kiedyś.
A, a podjedźmy do Bean Machine, bo muszę sobie kawę kupić.
Gdzie?
Bean Machine.
Nie wiem, gdzie to jest. Zaznacz mi.
Tutaj po... No jedź prosto.
I tutaj po lewo.
Tak, to to jest za, tutaj za rogiem dosłownie, nie? Tam. No.
Mhm. A widziałeś, jakie tam po prawo molo fajne jest?
Pe- Ej, pełen ten parking jest, mówię ci. Co? O, coś jest, no widzę.
Po prawo takie.
Jest jakiś molo.
Możemy się wybrać tam później, albo coś.
Mogli, mo moglibyśmy, moglibyśmy, nie powiem, że nie. Kiedyś będzie można zobaczyć, co tam jest. O, o to Hackermeister już tam będzie?
A dawaj, chodź na plażeczkę. No, powinien być. Chyba że podjedzie zaraz.
No to ja tylko...
Nie wiem.
Nie wiem, zobaczymy.
Nie wiem, gdzie jest.
No i to się przebiegnijmy kawałek, bo tam jeszcze mamy trochę chyba tego, nie? Do przebiegnięcia.
O, takimi będziemy.
Takimi? Tam.
A nie, tam są jakieś. Może tam.
Jakieś tam są, no właśnie widzę.
Dzień dobry!
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry panowie.
O!
Czego panowie tutaj
A <laughs> co to jest za nami?
O!
szukają?
No i trzeba.
Cześć w ogóle.
A ty mógł zamiast krzyknąć cokolwiek, to ty idziesz za nami jak jakiś cień.
E, dzień dobry. Cichutko, cichutko.
No tak, chciałem się.
E, a więc tak, my byśmy chcieli trzy skuterki wodne.
O, panowie, dobry wybór. Dobrze przybyliście. Będzie sto pięćdziesiąt dolarów za godzinę.
Dobra, e, rzucę panowie.
Po pięćdziesiąt na łebka.
Mhm, już proszę.
Dobra.
Dawajcie.
Ja, pięćdziesiąt proszę.
Ja tutaj też pięćdziesiąt.
Dziękuję. Dziękuję. Dziękuję.
Nie, czy, czy, czy jakieś kluczyki, coś pan da, tak?
Ucałowanie w dłoń, proszę państwa.
I możemy ruszać.
Proszę bardzo, tutaj.
A dziękuję. Do którego to jest?
Tutaj. Do czerwonego.
Let's go! Mam czerwony!
Ja żółty biorę.
<laughs>
A wiecie panowie, jak się pływa?
Ja biorę biały.
Wiemy, wiemy. Na luzie.
Tak, tak, wszystko wiemy, nic pan nie musi
A.
Wszystko gicik.
mówić. Ej!
O!
Ej, a wy wiecie, jak to się robi? Bo jedzie do końca.
A.
No.
Ja to lubię jeździć na takim jetski.
Patrz, patrz tutaj.
Mhm.
Pyk. I tutaj jak motorek.
Panowie, ja wam przedstawię, jak to się
Aha!
Dobra, dawajcie na lotnisko, czekaj, lecimy.
Ło! <laughs> Taka fajna aktywność, mi się wydaje, może być. Dla chłopaków. Ej, to fajnie na pierwszej subówce wygląda. Ej, dawajcie ścignijmy się po prostu.
No to dawaj, do lotniska.
Aha! Jaki oszust! Okej, muszę z nimi wygrać, nie? Nie może być, że nie. Zaraz cię dogonię, chodź tu! Wracaj! Zatrzymaj się w imieniu prawa! Stój w imieniu prawa! Diego, zatrzymaj się w imieniu prawa! O, paliwa, będę mi się zawracać. Jest Diego. Pierwszy, pierwszy, pierwszy! Gdzie jest Diego? Co się stało? Ej, Diego chyba spadł! Diego! Diego!
Ej, gdzie jest?
Gdzie jest Diego? Czekaj.
Nie ma go. O. O do góry. Tam jest, tam jest, tam jest. Tam jest, tam jest, tam jest.
Gdzie?
Gdzie go?
Diego! Co się stało? Opętało go coś. Ej, on to nie, to nie, to nie, to nie. Halo, halo? dziewięćset jedenaście, tak. Chciałem zgłosić... Yy... O!
Gdzie cię boli, gdzie cię boli?
Mój kolega zemdlał y, ten, y, na lotnisku. Gdzie to, gdzie, gdzie to jesteśmy?
O, jedzie, jedzie.
O! O, jedzie, jedzie, faktycznie, no. Jaki już jest git? Już nikt...
Tak, straciłem moje okulary.
Mm.
Halo, halo, co tu się, co, co tu się dzieje?
Mm. Proszę zbadać kolegę.
Dzień dobry, panie Indianino, utonąłem.
Ej. Ej, bo chyba ten...
To jak pan
Bo chyba nasze te... skutery daleko odleciały.
O, proszę panie, no ja nie umiem, ja nie umiem.
Weźmy, cho po nie, chodźmy.
Dobra, to chodźmy.
Przeżyjesz? My idziemy po skutery, bo daleko odpłynęły.
Tak, tak, idźcie.
No, em, e, ogólnie to em, wszystko jest dobrze, tylko em, rany muszą się ogólnie em, ten go e, e, zagoić em, e, i będzie dobrze.
Tak, tak. W skrócie, my musimy, mamy, nam się zaraz kończy godzina wynajęcia, więc musimy lecieć.
Em, em, e,
Dziękujemy za pomoc. Kolega żyje, to, to najważniejsze.
Dziękuję, dziękuję.
De, podziękuj ładnie panu, tak.
nie ma, nie ma za co, nie ma za co.
Dziękuję. Mua, mua. O, dziękuję, dziękuję.
Mua, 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 mua.
Do widzenia.
No i teraz chodź. Y, ten haker już chyba pojechał swoim, bo mówiłem mu, że ma jechać.
Dobranoc.
Y, no pojechał, no ten, żeby już odstawić, tak, żeby nam nie naliczyli za dużo.
Jak pojechał? Jak skuterek stoi.
Weź ich pozwij za to, co oni tu odwalili.
No to co to ma być? Oj, oj, oj. Co to ma być? O!
Okej, jesteś git? Jest, nie, ci nic nie jest?
A, wszystko dobrze.
To dobrze.
Minęła godzina, minęła godzina.
Nie minęła godzina, nawet chłopie, pojechaliśmy tylko tam. Nie, masz
Dzień dobry.
Nie drzyj się na mnie, bo ci zaraz przypierdolę.
nam to dać ten zwrot.
Dzień dobry. Ja...
Tak, dawaj.
Milion, poczekaj, milion, milion.
Proszę pana, proszę pana, ja, ja chciałem zgłosić...
Nie, poczekajcie panowie. Poczekaj, poczekaj.
Ja chciałem jedną rzecz powiedzieć. Koledze tutaj skuter.
Po, poczekaj, Maciek, poczekaj. Dzień dobry, ja chciałbym złożyć na panów pozew o to, że jest niebezpieczny skuter, nie ma zabezpieczenia i ja
Trzymaj mnie, bo zaraz nie wytrzymam.
Panie, co pan gada?
ogółem panów pozywam.
No, przez panów, widzicie, co się stało mojemu
Co pan gada?
Ja panów pozywam.
koledze? Całe oko ma zakrwawione.
No to chyba wasza wina. No, kupując to, to
Ja się
Proszę pana, ale na
podpływacie.
uwaliłem też jego krwią.
tym skuterze nie ma zabezpieczenia!
No to było jeździć. Bezpiecznie.
A poza tym na żadnych...
Proszę pana, pan mnie denerwuje, bo jak ja zaraz pana
Pa...
Pan na mnie nie krzyczy!
pozwę, to pan zobaczy!
Bo ja zaraz zacznę krzyczeć!
Panie, ja,
Diego,
Panie!
ja mam brata, jest prawnikiem.
Diego, Diego, chodź. Diego, Diego, chodź. Diego, chodź. Diego, chodź.
Proszę pana,
Diego.
No to niech pan przyjedzie, no proszę
przysięgam, przysięgam,
O,
przyjdzie.
proszę pana, przysięgam!
jest! I to dobrym prawnikiem, więc proszę się już zamknąć i odpuścić, bo i tak pan nie ma szans.
Nie ma pan szans w sądzie, pozywam pana,
Panie, na papierach nic nie pisało, że...
Po, pozwij go, poz,
ja pana
A.
pozwij go.
pozywam! Nie było
Boże
Pozwij go.
w regulaminie, bo
jedyny, co za ludzie, co za
Ale...
mogłem,
ludzie.
Na papierach nie było.
mogłem! Rozumiesz pan? Bo mogłem!
Co za ludzie.
Na papierach nic nie pisało o tym.
Nie, ja wam mogę zwrócić co najmniej połowę. Połowę mogę
Nie, chodźcie,
Chodź, chodź już. Nie ma co
wam zwrócić.
idziemy ich pozwać.
się denerwować. Nie, chodź, nie ma co się denerwować. Ja też jestem cały od twojej krwi uwalony.
Chcą Państwo kupić skuter?
Muszę się... Muszę to wyczyścić.
Co ty, synek, gadasz?
Chodźcie, panowie, się
Chodź,
Synek, proszę się
wykąpać.
chodź.
nie odzywaj, bo to jest poważna sprawa.
Tak, tak. Si mi pan.
Okej, chłopaki, plan jest taki... O, moje nogi. Że wchodzimy, wchodzimy, ja patrzę na czatach, wy sobie grafitujecie.
Chłopaki, plan jest taki. Fajnie siedzisz.
Wyłączone są kamery, rozumiem?
Czekaj.
Plan jest taki, że cię bolą nogi, to na pewno.
O, moje nogi.
No i...
Plan jest taki, że cię bolą nogi.
So, wszystko jest wyłączone, to jedziemy. Ja biorę różowe. Nie
Jest.
Nie, to moje auto!
możemy, pamiętajcie, nie możemy rzucać w o...
To moje auto!
Nie, nie możemy się rzucać w auto.
Ja chcę, ja chcę, ja chcę.
To moje auto!
Nie, moje!
Ty masz auto, ty masz desę, to moje auto.
Pamiętajcie, nie możemy rzucać się w oczy. Nie rzucamy się w oczy jak coś. Ej, no!
Eee! Moja szyba!
<laughs> Nie no, nie wybił, ale było blisko. Okej, nie pamiętaj, nie możemy rzucać się w oczy. Tymczasem my.
Ale wiesz, że to, wiesz, że to jest moje auto, nie?
Hmm.
Bo ja nie mam auta.
Nie, żadne twoje auto, człowieku, nie denerwuj mnie.
Ja nie mam auta!
Sobie możesz nie mieć, nie mój problem.
Aha.
To ukradnij jakie, jakiegoś vana z ulicy. <laughs> Co mój, co mój problem? Myślisz, że mój problem to jest?
O, białego jeszcze.
Co? Białego? No z napisem Free Candy, oczywiście, że tak. A jakiego innego?
Albo free fałdolce.
Czarnego? Nie no, kto by chciał czarny? Co nie? Okej, przejdźmy sobie, myślę, że tak, o tu, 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 tu.
Tak.
E, to nie jest podejrzane, nie?
Krzaki zaparkuj tak.
To nie jest podejrzane. No ty tam audicą podjechał, nie mogę.
Nie, wcale.
Dajcie.
Fajne auto masz.
Fajne auto, fajne auto.
No wiem, wiem, wiem.
Dobra, chłopaki.
Niepodejrzane. Fajnie się moją B M W jeździ, nie?
Ej, haker, haker, haker.
Dobra, niepodejrzanie idziemy.
Skąd on to wziął? Skąd on to wziął?
Tutaj, tutaj.
Skąd ty do cholery to wziąłeś?
Z auta.
<laughs> Chodź.
Chodźcie tutaj, tutaj. Czekajcie, kamera jest włączona,
Dobra, chodźcie tu do góry. Tu.
No, jest włączono, ale do środka nie, do środka nie.
kamera jest włączona.
No to nie idziemy do środka.
Ej, ej, ej!
Chodźcie, tu, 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 tu.
To jest na czujnik kasztany.
Tu, tu, tu.
Uważajcie, uważajcie. Chodźcie tu do góry.
Jakiś alarm słyszałem.
Uwaga, szyba tu jest.
Alarm.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ej, chodźcie, chodźcie.
Czekaj, czekaj.
To tak.
O, o! <clears throat>
O, o, nie, skoczymy jeszcze raz.
Są jacyś pracownicy. Dawajcie na szybach, na szybach dawajcie.
Pra pracownicy mają zaraz wyjść.
Dobra.
Na szybach, dawajcie, robicie na szybach, na szybach.
Mm.
Czekajcie, ja, ja zostanę, ja tutaj
Jak na szybach? Na szybach się nie da.
Da się!
zostanę.
Ja idę tam na dół.
No to daj mi ktoś jedną puszkę, ja coś chcę, chcę napisać. A, bo trudno, nie. Walić to. Jakieś to auta klientów są, coś tam się dzieje.
Czekajcie, on jest tam, o, po prawej jest, uważaj, Win. Lukas. Jest tam.
Jaki Lukas to jest ten...
Tamko.
Aha, bo tu jest.
Jakby górą podejść?
Dobra, chodźcie, dawajcie szybko. Szybka akcja.
Kurde, kurde, kurde!
O kurwa.
Kim jesteście? Stój tu!
O kurde. Uwaga! Szybko.
Kurde, strzelają!
Jak strzelają? Z jakiej racji? Co tu się dzieje?
Nie wiem. Bierz gnata!
Wsiadaj, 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 no wsiadaj, nie będziemy się z nimi strzelać! Jesteście jacyś inni! Co tam się dzieje? Co tam się dzieje? Uciekamy.
Zatrzymać się! Zatrzymać się, gnojki!
Okej, widzowie, jeżeli materiał wam się spodobał, zostawcie subika z znaczkiem lajka, ja się z wami żegnam. Nie wiem, co się tutaj dzieje. Chyba udało nam się uciec, <laughs> zobaczymy, przegrupujemy się w bazie, tylko musimy na razie uciec im. Coś tam nas gonili, ale raczej nie powinno być problemu, to są jakieś boty, a patrzcie, jak ja jadę szybko, więc no, nie ma, nie powinno być problemu. Widzimy się w następnym odcinku. Nara! Miłego dnia, tygodnia, miesiąca, roku, smacznego, że to siedliście, robimy polo.